Więc no naprawdę na totalnym farcie MOUZ się znalazło i widać, że to nie jest ich turniej. MOUZ rozgrywa naprawdę okropny kurwa turniej. I uważam, że MOUZ już powinno zrobić dawno temu 0-3 i odpaść w meczu na Liquid, no ale Liquid też sobie nie pomogło i trochę strollowało ten mecz. No i potem MOUZ dosyć ciężko się prześlizgnęło do tych playoffów, naprawdę bardzo ciężko, bo na Aurorę dali dosyć wyrównany mecz, no i potem na Legacy, no to Legacy na własne życzenie przegrało. Oni mieli tam taki problem z domykaniem, stary. Legacy każdą mapę rozpoczynało od dominacji i potem dwie kolejne, i potem pierwszą mapę wygrali, zdominowali, a dwie kolejne zdominowali w pierwszej połowie i potem totalnie oddali, więc no naprawdę na totalnym farcie MOUZ się znalazło i widać, że to nie jest ich turniej. Natomiast Spirit gra bardzo dobrze na tym turnieju, chociaż też nie mieli jakichś wybitnych przeciwników. Ale i tak MOUZ jak najbardziej jest w zasięgu Spirit, bo myślę, że Spirit chce coś pokazać, chce coś udowodnić sobie i innym na tym majorze. Furia kontra FaZe. Będzie to bardzo trudny mecz dla FaZe, jak i dla Furii oczywiście. Ale Furii aż tak bym nie przeceniał. Furia jest dobra, no ale bez przesady, stary. Nie są aż tak dobrzy, żeby pokonać FaZe, które jest naprawdę bardzo rozpędzone. I Simple naprawdę pokazuje, że chce udowodnić, że się wcale nie skończył, że on tylko czekał na swoją kolej. No i jak na razie Simple tą szansę wykorzystuje. I FaZe wygląda ze Simplem naprawdę nieźle. I myślę, że na Furię powinni wygrać.